Siemanko, dzisiaj zajmuję się montażem łazienki. Tutaj na drugiej ścianie mieliśmy zrobione już wcześniej dolne szafki, umywalki są spasowane. A tutaj w tym miejscu raz, że był problem z płytą, bo brakowało, a druga sprawa, że tam za zabudową idzie rekuperacja i tam zawory były zakręcone, mieli problem, żeby to poodkręcać, więc widzicie, że jest powycinane w płycie. Ale zaraz zakryjemy to szafkami, nie będzie tego widać. Pierwsze, od czego muszę zacząć, to muszę wymierzyć sobie ten panel, ponieważ tutaj jest geberit, muszę zrobić te wszystkie wycięcia i przykleić go sobie tutaj na klej. A jak będę miał dopasowany panel, to wtedy polecę sobie z resztą szafek. Tam widzę, że wystaje jakiś transformator, jest tak ładnie zostawiony na wierzchu. To chyba do tych LEDów tam nad wanną. Więc gdzieś go tam umocuję, może do tego profila złapię wkrętem. Bo w tym miejscu będzie mi przeszkadzał, tam za szafkami nie będzie miejsca. No i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Postaram się wam to pokazać wszystko. Więc idę sobie wymierzę, zrobię te wycięcia. Jak będę miał panel przygotowany, to wracam i lecimy dalej. Dobra, panel wycięty. Robimy przymiarkę. Tam na te szpilki pocelować. Dobra. O. No i tak to będzie wyglądało. Tutaj jest dobrze, będzie sobie troszeczkę wystawało, bo tu jak się przyklei boczek, to jeszcze klej dojdzie. Jaka tu jest sytuacja z poziomami? No jest całkiem nieźle. Jest całkiem nieźle. Zanim przykleję ten panel, to trzeba będzie przymierzyć tutaj szafkę, która ma być wstawiona. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Która to jest szafka? O, ta wąska. Jak się otwiera w tą stronę. Czyli dobrze, czyli ona ma stać w taki sposób. Patrzymy, jak tutaj wygląda sytuacja. Tak to będzie wyglądało. I tutaj ma nam się zmieścić jeszcze boczek osiemnaście milimetrów. Wychodzi na to, że będzie, że będzie dobrze. Tam dojdzie grubość kleju jeszcze.
O, mamy dziewiętnaście. No to tutaj będzie akurat to pasowało. Tą szafeczkę na razie na bok. Ten panel trzeba teraz stąd sobie wyjąć. I smarujemy mamutem. I przyklejamy. Poziomica. Trzeba dół dobrze docisnąć. Tutaj górą powinno dojść troszkę bardziej. A tutaj za chwilę, za chwilę dociśnie nam to, nam to szafka. Tutaj chyba będę chciał troszeczkę to przesunąć całością w lewo, żeby tu mi minimalnie wystawało, bo tam jak dojdzie klej do tego boku, tutaj muszę sobie dołem jeszcze docisnąć. No, w taki sposób mogłoby to zostać. Tu jest jakiś wkręt. Nie wiem, czy on mi będzie przeszkadzał, czy nie. Spróbuję to sobie ocenić, jak to będzie. A ten wkręt niby nie, tamten róg nie wiem, czy nie będzie nam przeszkadzał. Mam nadzieję, że ta szafka się zmieści. Dobra, próbujemy ten element postawić tak, jak ma być na swoim miejscu. Czyli w taki sposób. On teraz jest troszeczkę wygięty, ale szafki go tutaj docisną i będzie dobrze. Tego już nie będę przyklejał, bo tam jest nierówno. On będzie po prostu przykręcony do szafek i to wszystko. Chciałbym teraz tą swoją szafkę tam wcisnąć.
Samemu jest troszeczkę niewygodnie, a nie chcę chłopakom tam głowy zawracać. Ale widzicie, jak to udało się spasować tutaj. I tu była wypuszczona okleina. Widać nawet w tym miejscu jeszcze, jeśli to zobaczycie. Bo te płytki nierówno obcięte. Gdzie jest mój gumiaczek. I bym chciał, o, żeby to mi ta okleina w taki ładny sposób to zasłoniła, a tutaj później przeczyścimy sobie jabłuszkiem i jeszcze zabezpieczymy silikonem w tym miejscu. I już tutaj widzicie od zewnątrz będzie równa linia, nie będzie widać tego obcięcia płytek. Idę po tą ślepą szafkę. Ona mi tutaj ładnie dociśnie ten bok. Tutaj jest. Trzymaj to do tego boku. Ona i tak jest z tamtej strony zrobiona krótsza, żeby na pewno się zmieściła. Od sufitu też ma luz, bo jeszcze tam pójdzie wstawka. Więc ona nam tutaj wejdzie bez problemu. Żeby nie uszkodzić sufitu, ostrożnie trzeba to robić. Właśnie w taki sposób ma to być. Tutaj ma nam się zrównać jedna z drugą. I będziemy mogli ją zamontować. I na górze jeszcze pójdzie wstawka osiemnaście milimetrów, która to wszystko usztywni. Dobra, mamy to. Tutaj, żeby ładnie było wstawione. I środeczek. No i dobra. Mamy to złapane, tak jakbyśmy chcieli. To jest troszkę duże odsunięcie, ale to będzie przykręcone do boku tutaj zasłaniającego, więc będzie wszystko jak najbardziej dobrze. Te ściski mogę sobie zdemontować. I tutaj muszę zrobić tą wstawkę, która będzie tam na górze. Ona chyba jest docięta na gotowy wymiar.
Jak tam, Paweł, rozmierzone?
Podmierzone. Czekam na Mateusza.
No i jaki ty jesteś szybki.
No widzisz. O, i to uciąć jeszcze.
No.
I okleić.
Czyli jest dana. Nie, nie, nie.
No ale bo tu idzie bok jeszcze, dobra.
Tu bok idzie zasłaniający, wiesz?
Mhm.
Trzeba będzie po prostu... Masz tam jakiś ostry ołówek albo cienkopis, albo coś takiego? Bo tak jak zrobisz, to będzie igła. Proszę cię bardzo.
Dziękuję bardzo.
Paweł, już ci wymierzam ten bok i trzeba iść go dociąć od góry z wysokości. Czyli tak jak stoi od góry, no nie? Yy. Masz sobie, zaznaczysz, a ja ci zaraz podam wymiar. dwieście sześćdziesiąt dwa i cztery milimetry. Ja włożę sobie tą wstawkę, którą dociął Paweł, ale jeszcze nie będę jej przykręcał, bo zobaczymy, jak wyjdzie ustawiony tamten bok i dopiero wtedy przykręcę ją, żeby była z tym bokiem na równo. No tutaj mamy docięte idealnie, z wysokości też pasuje super. Tu zostało z dwa milimetry, a tutaj zostało z milimetr. Także jest ok. I teraz przymierzam ten element, który Paweł dociął. Zobaczymy, jak to będzie pasowało. Ten bok ma być w tym miejscu. Idealnie jest do sufitu spasowane. No i tutaj też jest wszystko bardzo dobrze. Tak jak chciałem. Wystaje sobie troszeczkę. Wolę, żeby było zrobione w ten sposób, niż próbować tak idealnie na równo. Wszędzie jest taka rameczka zrobiona i będzie ładnie. Trzeba tam na dole posmarować klejem, użyć kleju. Przykleić ten element od tej wysokości gdzieś. Kolejny klej potrzebny.
Stukasz sobie młotkiem tym metalowym, czy nie?
Co?
Metalowego młotka używasz?
Nie.
To zabieram.
Zabieraj. Przykręcamy. Zanim tam skręcę, sobie to ustawię. Zapinamy. Dobra, tutaj jest kwestia regulacji. Trzeba będzie tymi odjechać tym frontem. To weźmiemy sobie na dół lepiej. I tym też minimalnie trzeba będzie odjechać. Dobra. No i wygląda na to, żeby to było w taki sposób.
Tu na razie założę jednego, ale trzeba będzie tutaj dołożyć po jeszcze jednym blumuszynie. Te drzwi i tak są do zdjęcia, bo tutaj trzeba przysylikonować, więc zdejmę drzwi i dopiero pozakładam półki. Koniec mojej pracy na dzisiaj. Mam już tutaj ogarniętą tą łazienkę. Wszystko zrobione do końca. Uchwyty założone. Uchwyty miała inwestorka. Zwykłe gałeczki złote, tak jak zresztą wszędzie w tym domu. Aha, zapomniałem, że miałem jeszcze wyczyścić. Zaraz wezmę jabłuszko, jeszcze przelecę tutaj, żeby nie było żadnych ołówków. I tak to wygląda, jak widzicie. Te wycięcia wszystkie zabezpieczyłem silikonem, żeby tam żadna wilgoć się nie dostawała i jest spoko. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnego. Pozdro.